W wyniku wielu lat obserwacji, wykonania badań, tysięcy badań, przebadania setek tysięcy prawdopodobnie sportowców, opracowano metody po prostu treningu siły mięśniowej i takich, które najbardziej rozwijają siłę. Pierwsza z nich to ekscentryczna albo ustępująca oporu w ruchu wstecznym, ruchów negatywnych, albo metoda aktywnego opuszczania. Tutaj zaraz pokażemy. Tak jest, to jest metoda ekscentryczna, a więc metoda aktywnego opuszczania. I jak widzimy, polega na używaniu ciężarów przekraczających rekordy życiowe. Wymaga pomocy partnerów. No tak, no bo rzeczywiście skupiamy się na ruchu ustępującym, czyli na opuszczaniu. Wykorzystuje ekscentryczne działanie mięśni, czyli to, co przed chwilą mówimy. Mięsień się wydłuża, a przyczepy się oddalają. Ale dlaczego on się wydłuża? No dlatego, że ciężar, którym ten mięsień jest obciążony, jest większy niż zdolność tego mięśnia do jego pokonania albo przeciwstawienia się mu. I to jest najważniejsza sprawa w metodzie ekscentrycznej. A więc chcę powiedzieć tylko, że na przełomie roku 2011 i 2012 przeprowadziliśmy eksperyment. Znaczy ja byłem tylko, powiedzmy, pomagałem w tym eksperymencie. Przeprowadziła ten eksperyment pani magister Monika Dębska i okazało się, że przy zastosowaniu tej właśnie metody do treningu siły mięśni klatki piersiowej, chodziło o wyciskanie sztangi w leżeniu, uwaga, wszyscy ci, którzy temu eksperymentowi się poddali, znacząco poprawili rekord życiowy w wyciskaniu, uwaga, nawet zawodnicy mistrzowskiej klasy. A więc już widzimy, że jest to metoda bardzo trudna do realizacji, ale za to najskuteczniejsza. I tak wszyscy teoretycy, a nawet praktycy uważają, że ta metoda ekscentryczna, czyli pracy z ciężarem czy oporem zewnętrznym, czyli w tym przypadku ciężarem przekraczającym możliwości pokonania tego oporu, jest najskuteczniejsza. I rzeczywiście tak jest. A więc jeżeli nawet zawodnicy klasy mistrzowskiej poprawili swoje rezultaty i to znacząco, bo najniżej było 7,5%, proszę sobie wyobrazić, po 3 tygodniach. Więc to jest nieprawdopodobny postęp. Czym się charakteryzuje taka metoda? Przede wszystkim obciążenie jest maksymalne i ponadmaksymalne, nawet do 130%, a w niektórych ćwiczeniach ja uważam, że można zaatakować ciężary rzędu 150% Na przykład podczas przysiadu ze sztangą, czyli schodzenia do podsiadu i opuszczania do martwego ciągu, czyli nie podnoszenia z pomostu, a właśnie opuszczania. No niestety, ta metoda wymaga co najmniej pomocy dwóch partnerów w każdym z ćwiczeń. Najbardziej do tego właśnie dostosowania tej metody nadają się duże grupy mięśni. Ilość serii mało, 3 do 5, ilość powtórzeń również bardzo mało, od 1 do 3. Odpoczynek, uwaga, nie mniej niż 2 minuty, a w niektórych przypadkach nawet 5 powinno się odpocząć minut po wykonaniu takiej serii. I tempo wolne bądź bardzo wolne, celowo zwalniane. I teraz na takie właśnie bodźce, tu widzimy, że 90-150% takie ciężary, prawda? Na takie bodźce mięsień reaguje ogromnym i bardzo szybkim przyrostem siły. A dlaczego? Bo włącza w ruchu bardzo dużą ilość białych włókien i aktywuje ich maksymalną ilość. I tutaj te parametry poprawiania siły nie polegają na tym, żeby te mięśnie szybkie kurczyły się szybko, lecz polegają na tym, że oporują ogromnemu ciężarowi. To jest właśnie najważniejsze. Jak się ją dozuje? Tak jak tu widzicie, 90 do 150%, 2 do 5 serii od 1 do 3 powtórzeń. Jest pewna uwaga co do tej metody, ponieważ bardzo znacznie obciąża układ nerwowo-mięśniowy, ale także bierny aparat ruchu, czyli stawy. Te stawy, które biorą udział w pracy. Więc okres regeneracji jest nieco wydłużony i nie należy jej stosować na każdym treningu. Najlepiej jest wybrać jedną grupę mięśniową, na przykład taką metodę ekscentryczną robimy przez 3 do 6 tygodni, jedną grupę mięśniową, powiedzmy przysiady, tylko. W innym cyklu powiedzmy tylko klatkę, a jeszcze w innym powiedzmy tylko opuszczanie do martwego ciągu. Pozostałe ćwiczenia wykonujemy klasyczną metodą, którą aktualnie trenujemy. A więc zdecydowanie uważam, że metoda ekscentryczna jest najskuteczniejszą metodą treningu siły. Bez względu na staż treningowy.